Przyszła wiosna, za oknami coraz cieplej, ale my wciąż jeszcze na halach kontynuujemy nasz magazyn, nasz vlog o futsalu na Podlasiu. 11. odcinek. Już dzisiaj naszą wycieczkę po halach białostockich zaczynamy od zespołu szkół mechanicznych. Co prawda za plecami grają w koszykówkę, ale my skupimy się na raporcie ligowym. Za chwilę pierwsza rozmowa, nasz pierwszy gość, trener Jagiellonii Futsal, Karol Domalewski. Zostańcie z nami. No to jesteśmy z Karolem Domalewskim, zapowiadana rozmowa z trenerem Jagiellonii Futsal. Karol, w koszykówkę sobie pogramy, ale po sezonie chyba. Dzisiaj skupimy się na futsalu.
Albo na rozgrzewkę.
Albo na rozgrzewkę. Na rozgrzewkę, Karol, pierwsze pytanie. Nie było wcale tak łatwo w rewanżu z Red Dragons Pniewy. Wygrana 4-3. Trochę stresu było, czy jednak wszystko pod kontrolą?
Było trochę stresu, nie ma co tutaj mówić, że ten mecz przyszedł nam łatwo i ta wygrana przyszła nam łatwo, to bym tutaj był hipokrytą, żebym tak powiedział. Ale mecz się ułożył bardzo dobrze, 3-0 prowadziliśmy, można powiedzieć chyba do 12 minuty, 3-0, no i trochę nam nogi spętało, gdzie zawsze jak już mamy taki wyższy wynik, to włącza nam się taka fantazja łańska i już taki luz łapiemy, a tutaj było odwrotnie. To chyba spowodowane było rangą meczu i rangą tego, co może nas czekać teraz 1 maja. Więc ten mecz był bardzo trudny i nie należał do łatwych. Gdzieś tam żywiołowa publiczność z Pniew też dała sobie radę, gdzieś tam nas deprymując, gdzieś tam nie zachowaliśmy zimnej głowy. No ale na szczęście Mateusz, jak to na kapitana przystało, gdzieś tam rozegraliśmy dobrze rzut wolny, strzelił na 4-2 i trochę to uspokoiło zapędy drużyny z Pniew. No na 4-3, ale już gdzieś tam kontrolowaliśmy te spotkanie od tej drugiej połowy, więc uważam, że z przebiegów dwóch meczów zasłużyliśmy na ten awans.
To uzupełniamy jeszcze sobie, Karol, strzelców bramek. Helwer Taczak, Mateusz Łabieniec, Mateusz Lisowski. Jedno trafienie samobójcze drużyny gospodarzy w tym spotkaniu. Powiedz mi, Karol, teraz na chwilę ten puchar chyba musicie zostawić, gdzieś go tam wyrzucić z głowy, bo przed wami mecz ligowy. 22 kwietnia, godzina 16, tutaj, gdzie jesteśmy, czyli w Mechaniaku, podejmować będziecie drużynę G ma lepszy Art Soft Leszno, czyli po prostu zespół Futsal Leszno po staremu i taką nomenklaturą operujmy. To ważne spotkanie, bo ciągle, jak rozmawialiśmy już w poprzednim odcinku, jest ta szansa na tą nie ósemkę na ósmym, a na ósemkę na piątym. Chociaż rywal na pewno też dosyć wysoko w tabeli, czwarte miejsce, ale rywal, z którym w tym sezonie już wygraliście 3-1, więc jakiś tam handicap psychologiczny przynajmniej przed tym meczem macie.
Wygraliśmy nawet też w pucharze, w którejś tam fazie pucharu wygraliśmy z nimi też dosyć pewnie.
Słynny mecz Czarnej Białostockiej.
Czarnej Białostockiej, tak, zgadza się. Tutaj powiem szczerze, no To jest mocna drużyna i na pewno ten mecz będzie wyrównany i zażarty. My na pewno nie oddamy tutaj pola, dlatego że tam będziemy się przygotowywali do meczu z Rekordem, do pucharu. Walczymy o piąte miejsce, mówimy to otwarcie, tak jak mówiliśmy otwarcie o tej ósemce, otwarcie o pucharze, że chcemy dojść jak najdalej. Tak samo mówimy otwarcie, póki są matematyczne szanse na piąte miejsce, będziemy na pewno walczyli. Mamy jeszcze trzy mecze, których chcemy zdobyć komplet punktów i na pewno będziemy tak robić, żeby zdobyć te piąte miejsce.
Karol, ten mecz z perspektywy playoffów i tej walki o piąte miejsce może się okazać kluczowy z drugiego też względu, bo jeśli się wszystko ułoży tak, jak może się ułożyć, to wy zajmiecie miejsce piąte, a drużyna z Leszna miejsce czwarte, traficie na siebie w fazie playoff i mając 3 wygrane w sezonie już wcześniej z zespołem z Leszna, no to Leszno będzie miało sporą zgryzotę i zmartwienie, że musi grać z Jagiellonią.
No, taki scenariusz wziąłbym w ciemno. Chętnie bym to Leszno przyjął tutaj w Białymstoku jako pierwszy mecz na playoffach. No ale wiadomo, to jest futsal, tu się może wszystko zdarzyć. Gdzieś tam Leszno też miało wygrać z Pniewami, nie wygrało. Gdzieś tam skomplikowało, są jeszcze właśnie jest Leszno, jest Dreman, FC Toruń, drużyny, które gdzieś tam walczą o te miejsca, więc jeszcze tutaj ta kolejka, myślę, że już teraz już dużo wyjaśni, w którym miejscu w ósemce się znajdziemy.
Dobrze, nie sposób jeszcze nie wrócić do Pucharu jednak, Karol, no bo to sukces. 5 lat, tak? Dokładnie pamiętam. Czekaliśmy na to, żeby drużyna z Białegostoku znalazła się w finale Pucharu Polski. Na pewno duże wyzwanie, gracie z Rekordem, ale to już sobie powtarzamy jak mantrę, że wcale nie jesteśmy na straconej pozycji i ten Rekord wcale nie jest taki straszny, jeśli Jagiellonia zagra dobre spotkanie, jeśli się postawi zespołowi z Bielska-Białej, tym bardziej, że formuła tego pucharu dosyć, powiem ci, zaskakująco dla mnie i niespodziewanie, bo jesteśmy przyzwyczajeni, że piłkarski Puchar Polski rozgrywa się na Stadionie Narodowym i jest to jeden mecz. No tutaj mamy dwumecz. Pierwszy mecz 1 maja. Chciałem powiedzieć, że w Białymstoku i jest na szczęście w Białymstoku, chociaż po wielkich bólach i trudach, bo to słyszałem, że perturbacje były ze znalezieniem hali, okres matur niewygodny też, no i też kwestia pojemności obiektu, bo Karol, ja się spodziewam, że zainteresowanie tym meczem będzie ogromne.
Też tak uważam, że zainteresowanie będzie ogromne, no ale tu już ze względu na te matury i że mamy praktycznie wszystkie duże hale w ogólniakach lub technikach, to gdzieś byliśmy zmuszeni szukać po podstawówkach. Wchodziło jeszcze w grę SP8 na Jesiennej, tam gdzie gra futbalo, ale tam jest guma i wolimy grać na parkiecie, więc to tak jest z takich względów. No i została SP50, no, gdzieś tam po wielkich perturbacjach, ale udało nam się dograć ten termin. No i będziemy grali w poniedziałek 1 maja o godzinie 18 z Rekordem na SP50.
Trochę kiepsko, bo tam też nie ma aż tak wiele miejsca. Futbalo grało tam wcześniej w swoich rozgrywkach drugoligowych i też przy meczach pucharowych później to tam komplet publiczności był na pewno, no a tutaj w Białymstoku no trudno się spodziewać, że kibice Jagiellonii i tej trawiastej, i tej futsalowej nie zbiorą się do kupy i nie będą chcieli tego obejrzeć. Zatem taki chyba apel, jak się pojawią bilety w sprzedaży, to trzeba szybciutko.
Też tak uważam, że trzeba szybko te bilety nabywać, ponieważ no, tam nie ma za dużo miejsca i liczymy, że pomimo, że to będzie majówka gdzieś tam zaczynająca się, to myślę, że kibice przyjdą. No ale nie mieliśmy wyboru, no niestety, no, mamy taki klimat w Białymstoku, że hali sportowej z prawdziwego zdarzenia nie ma i musimy gdzieś tam się tułać po halach innych. Przyjmujemy to na klatę, walczymy i będziemy się starali gdzieś tam rozmawiać w niedalekiej przyszłości z innymi może drużynami, tak jak tutaj właśnie z Żubrami, z basem, z badmintonem, z tenisem, ping-pongiem, przepraszam, żeby gdzieś tam do prezydenta ten temat ugryźć, tak, i gdzieś tam pokazać, że jest zainteresowanie i kibiców, i zawodników samych, i drużyn, żeby w tym kierunku pójść i zbudować jakiś obiekt z prawdziwego zdarzenia, na który Białystok zasługuje.
Tą halę, jeśli chodzi o puchar, udało się ten problem rozwiązać, ale o tym też powiedziałaś w poprzednim odcinku, ja bym chciał do tego tematu troszeczkę wrócić. Powiedziałaś o tym, że ostatnie spotkanie rundy zasadniczej z Legią, gdzie no Jagiellonia z Legią to jest święta wojna. Tego meczu kibice, którzy nie pojadą do Ełku, nie zobaczą, bo spotkanie jest po prostu w Ełku. Powiedz mi, no trochę chyba kiepsko, ale będziecie musieli stanąć na wysokości zadania. Ja już się śmiałem poprzednim razem, że autokary, być może kibice sami jako fani waszej drużyny się zorganizują. Mimo to jednak no, szkoda, że ten mecz będzie poniekąd z ograniczoną dostępnością, tak?
Tak jak już powiedziałem, nie mieliśmy wyboru, wiadomo, mecz z Legią elektryzują kibiców, gdzieś tam Ełk jest zaprzyjaźnionym miastem kibicowsko z Jagiellonią, więc na to miasto wpadło, bo to jest najbliżej hala widowiskowa, ona jest pomieści powyżej 1000 osób, a dostawaliśmy już takie sygnały, że na taki mecz tyle ludzi przyjdzie i jest duże zainteresowanie. No tylko chciałbym przeprosić tutaj z miejsca kibiców z Białegostoku, że tacy, którzy przychodzą już od początku w MOKS-u na nasze mecze. No ale no niestety coś może wymyślimy z jakimś autokarem, no jeszcze nie myśleliśmy o tym, bo są inne mecze ważne po drodze, ale no nie mamy wyjścia, no to nie jest od nas uzależnione i musimy się z tym jakoś pogodzić i kombinować na inny sposób, stąd ta hala w Ełku. Duża hala, liczymy na komplet, liczymy na zorganizowaną grupę kibicowską, więc myślę, że przyniosą nam, dodadzą nam skrzydeł i będą 3 punkty.
Karol, przypomnij, kiedy to jest spotkanie z Legią?
6 maja o godzinie 18.
No to tak, mamy 1 maja Puchar Polski u siebie, 3 maja Puchar Polski na wyjeździe, 6 maja mecz z Legią. Czy teraz przygotowania, to już ostatnie, Karol, pytanie, czy już przygotowania zatem na te ostatnie tygodnie, na ładowanie baterii przed tym, co się będzie działo w play-off i na tą bardzo energetyczną końcówkę sezonu, czy trochę pracujecie pod tym kątem też, żeby gdzieś tych sił nie zabrakło?
Tak, mamy Notabene bardzo szeroką kadrę. Może nie gramy szeroką kadrą, ale mamy szeroką kadrę i ci zawodnicy są cały czas pod prądem i oni są gotowi wejść, bo trenujemy całą czternastką na treningach plus bramkarze, więc oni są przygotowani na to też, żeby w tych momentach takich kryzysowych gdzieś tam nas wspomóc. Jesteśmy całą drużyną, wszyscy walczymy. Tak, są już przygotowania, już przygotowujemy się tak jakby na tą dalszą część sezonu. No ale wiadomo, najbliższy mecz jest najważniejszy, gdzieś tam Teleszno tutaj teraz jest, później jeszcze jest Dreman, jak tutaj pan redaktor wymienił, mecz telewizyjny 27 kwietnia. Właśnie później jest Rekord, później wyjazd do Bielska Białej, później jest Legia i już później play-offy będą, więc jeszcze będzie troszkę o nas, mam nadzieję, że głośno, pozytywnie, że damy jeszcze trochę fajnych emocji dla kibiców i chciałbym, żeby wszyscy gdzieś tam wspierali nas i zapraszam na halę.
No na pewno, Karol, my też będziemy śledzić wasze poczynania. Myślę, że z tego to kilka dobrych odcinków wyjdzie, chociaż będziemy musieli je kondensować, bo będziecie grali prawie codziennie. W każdym razie teraz przypominamy, najbliższe, najważniejsze wydarzenie związane z Jagiellonią Futsal to mecz 22 kwietnia o godzinie 16 tu w Zespole Szkół Mechanicznych, nie w koszykówkę, tylko w futsal. Przyjdźcie, kibicujcie, wspierajcie żółto-czerwonych. Dzięki za rozmowę, Karol.
Dziękuję.
Druga część naszych wojaży po białostockich halach. Tym razem jesteśmy na treningu Bonito Helios. Co prawda trening jeszcze się nie zaczął, bo dzieciaki z akademii tutaj poprzedzają trening drużyny seniorskiej Bonito. Filip Dojlida jest z nami. Dzień dobry, Filip.
Dzień dobry.
Po raz ostatni spotykamy się w takiej formule raportu przedmeczowego, można powiedzieć, bo ostatnia kolejka pierwszej Ligi Grupy Północnej. Tym razem los kieruje was na spotkanie z Mosiną, ale zanim o tym spotkaniu, to jeszcze sobie porozmawiamy o tym wcześniejszym waszym pojedynku z drużyną Futsal Świecie u siebie. Przegrana 4-6, do przerwy 2-5. Później było trochę lepiej, ale gdzieś tam zabrakło, chociaż ta niespodzianka z zespołem Świecia, no było blisko, bo nie ukrywajmy, Świecie było faworytem tego spotkania.
Tak, Świecie było faworytem. Dobrze zaczęliśmy, bo od wyniku 2-0 gdzieś tam po dwóch szybkich kontrach. Niestety łatwo potraciliśmy bramki gdzieś tam na kontakt, później na remis i Świecie odskoczyło. Ale myślę, że tak jak mówiłem tutaj w magazynie przed meczem, że będzie dobrze, jeżeli stworzymy w tym ostatnim domowym meczu fajne widowisko i myślę, że takie było, bo dużo było zwrotów akcji, dużo sytuacji. Później my też goniąc ten wynik zbliżyliśmy się, na chwilę się oddaliliśmy, znowu później coś tam się zadziało z wycofanym, także ciekawy mecz dla kibiców. Może wynik mógłby być inny, ale no, ja uważam, że Świecie to zdecydowana czołówka ligi, dlatego no To było ciekawe spotkanie na pewno.
To teraz jeszcze porozmawiajmy o strzelcach bramek. Bramki w tym spotkaniu Aleksiej Watkiewicz. Wszyscy się solidarnie podzielili. Bartosz Gołaszewski, Jakub Kozłowski i Mateusz Rogowski. Możemy się na chwilę w sumie zatrzymać przy Mateuszu Rogowskim, bo tak sobie patrzymy w klasyfikację strzelców. 17 bramek ma Mateusz. Jedziecie do Mosiny. Jest szansa trochę tam postrzelać, chociaż to nie będzie łatwe spotkanie. O tym sobie dzisiaj też za chwilę porozmawiamy. Czy Mateusz gdzieś tam myśli, żeby jeszcze przegonić najlepszych strzelców futbalu i być najlepszym zawodnikiem z Białegostoku w klasyfikacji strzelców Grupy Północnej?
Znaczy, ja zacytuję słowa Mateusza z poprzedniego sezonu, gdzie w drugiej lidze też nastrzelał sporo tych bramek, że on przede wszystkim myśli o obronieniu, a co wpadnie z przodu, to już jest dodatek. Jak widać, tyle ma dobrych tych wyjść do przodu z obrony, że duży jest ten dodatek, bo w postaci aż 17 bramek <clears throat> w debiutanckim sezonie. W pierwszym meczu z Mosiną strzelił chyba 5 bramek. Teraz myślę, że też jest w formie, dużo będzie grania, także no życzę mu tego, żeby gdzieś tam jeszcze wywindował się wyżej w tej klasyfikacji strzelców.
No to sprawdzamy. Z Mosiną 4 bramki Mateusza Rogowskiego, Aleksiej Watkiewicz 4, Mateusz Łabieniec 2 i Kamil Ulman 1. Mateusza Łabieńca i Kamila Ulmana już w tym meczu nie będzie, to może Mateusz Rogowski tych więcej bramek nastrzela. Pierwszy mecz to 9-1 wasza wygrana. Powiedz mi, czy ty być może oglądałeś spotkanie Mosiny z futbalu? Jesteś już na bieżąco z zespołem Mosiny?
Częściowo oglądałem chyba łącznie tam z 15 minut obejrzałem tego spotkania. Na pewno początek zespołu z Mosiny miał dosyć ciekawy, bo to też oglądałem, później gdzieś tam się przełączyłem. Dlatego no, na pewno nie można lekceważyć tego zespołu. Oni też walczą o 3 punkty, które mogą im dać w przypadku dobrego wyniku naszej drużyny w barażu, może im dać nawet utrzymanie. Dlatego tutaj nie ma mowy o tym, że ktoś się położy czy odda punkty bez walki, bo to na pewno będzie bardzo trudny wyjazd.
To trudno się z tobą nie zgodzić. Ja byłem na tym spotkaniu i tak do mniej więcej stanu 2-2 bardzo dzielnie Mosina się broniła, mimo że przyjechała w 7, z czego jeden z zawodników to trener, który tam rzadko wychodził na boisko, najwyżej do przewagi. Ta gra w przewadze też trochę ich zniszczyła. W każdym razie no na pewno to nie będzie dla was łatwe spotkanie. To, że przegraliście ze Świeciem, to tak naprawdę niewiele jeszcze zmienia w tym planie, o którym rozmawialiśmy tydzień temu, przegonienia drużyny z Lęborka, bo Lębork też nie zaliczył tutaj świetnego występu, ma 22 punkty, wy 20. Lębork gra z Toruniem, wygracie z Mosiną, wy macie troszeczkę łatwiej na papierze przynajmniej i jest szansa jeszcze ten Lębork przeskoczyć.
No tak, warunkiem jest niewygranie meczu przez Lębork, bo Lębork może ten mecz zremisować i przy naszej wygranej jesteśmy przy równej liczbie punktów wyżej. No to jest takie ważne zadanie, będziemy na pewno śledzić uważnie mecz w Toruniu, a myślę, że pod wodzą trenera Kameko w Tafie dzieje się chyba coraz lepiej i myślę, że u siebie Bardzo prawdopodobne jest, że TAF wygra ten mecz.
No cóż, to trzymamy kciuki za TAF, trzymamy kciuki za Bonito Helios. Sobota, godzina 16, spotkanie wyjazdowe. Trzymamy kciuki, żeby ten Lębork na koniec udało się przeskoczyć i jak będziemy siadać do podsumowania sezonu, to będzie kolejny powód do optymizmu, jeśli chodzi o występy Bonito Helios w tym sezonie. Dzięki za rozmowę, Filip.
Dzięki.
I na koniec wędrówkę po białostockich obiektach, chciałem powiedzieć po halach. No, w sumie jesteśmy w hali lodowiska, ale tak troszeczkę z boku. Tą naszą wędrówkę kończymy z Kubą Bućko, trenerem futbalu. Ten raport ligowy no nie może się obyć bez futbalu. W tym tygodniu na koniec, na deser futbalu nam zostało. Kuba, na początek oczywiście nawiążemy do ostatniego meczu. Ja wiem, że ty chyba nie za wiele będziesz miał do powiedzenia o tym ostatnim meczu. Wygrana 5-2, no ale to nie był najlepszy mecz futbalu w tym sezonie, z całą pewnością.
No, nie zagraliśmy zbyt dobrego meczu, ale najważniejsze tutaj są 3 punkty i z tego musimy się cieszyć, bo takie mecze też się zdarzają i brawo dla chłopaków, że w takim dniu, kiedy nam kompletnie nic nie wychodziło, udało się wygrać. Myślę, że przekonująco 5-2 i 3 punkty dopisane.
3 punkty dopisane, bramki Hubert Stachurski 2, Bartosz Borowik 1, Arkadiusz Mazurek 1 i Kuba Konon 1, zatem 5-2 się skończyło w tym meczu. Teraz ostatni akcent. Z Tomkiem Koniczkiem tydzień temu rozmawialiśmy sobie o matematyce trochę. Wiele się zmieniło od tego ostatniego meczu futbalu. Futbol zaczynało w piątek, później była kolejka ligowa. Gdańska i Kamienicę już na pewno nie dogonimy, zatem marzenia o nawet barażach o Ekstraklasy trzeba gdzieś tam odłożyć na półkę, być może na kolejny sezon. Ale to nie znaczy, że futbolu nie ma o co grać w tym ostatnim meczu z Kamienicą.
Jedziemy tak jak w każdym meczu po 3 punkty i bardzo chcemy to spotkanie wygrać. Jeżeli wygramy, to na pewno będziemy na trzecim miejscu. No maksymalnie możemy spaść na czwarte, ale no wiadomo, na koniec chcielibyśmy zająć miejsce na pudle.
Kuba, no to patrzymy w tabelę futbalu, 21 spotkań, punktów 40, Futsal Świecie 39, Green Boot KS Gniezno 38, czyli nawet na piąte jak źle pójdzie. Chociaż nie, no tutaj Green Boot gra rzeczywiście z Futsal Świecie, tak, tu kłania się matematyka po raz kolejny, słuchajcie. Grubsza rozkminka i grubsza matematyka. Czy chcemy trochę jako futbalo pokrzyżować szyki Kamienicy? No bo tutaj Kamienica punkt straty do Gdańska. Gdańsk ciężki teren w Szczecinie wcale nie musi być tam łatwo. Czyli troszeczkę tak można powiedzieć, że wspólnie z zespołem Futsal Szczecin to futbalo też rozdaje karty w tej ostatniej kolejce, komu Ekstraklasa, a komu tylko baraże.
Przede wszystkim to już kolejny sezon, kolejny mecz z Kamienicą. Ja bardzo dobrze znam trenera, razem też uczestniczyliśmy w kursie trenerskim, także na pewno nie jedziemy tam z zamiarem takim, żeby im popsuć plany. No niestety tak się składa, że jeżeli ten mecz wygramy, Czego bardzo bym chciał, no to tak się stanie, ale to jest sport i czasem w życiu tak bywa, że musimy wygrać i ktoś inny nie skorzysta z furtki, którą będą baraże czy też awans. No, nie jest to nasza wina ani wina zespołu z Kamienicy.
W pierwszym meczu to była 11. kolejka, 3 grudnia, remis 4-4, dwie bramki Kuba Konon, Bartosz Borowik, Hubert Stachurski. Pamiętasz jeszcze coś z tego spotkania? Czym Kamienica zaskoczyła, na co teraz w futbolu musi być bardziej przygotowane, jeśli chodzi o tego no, niewygodnego rywala?
Znaczy, ten mecz już był dawno i zespół z Kamienicy na pewno trochę się zmienił od tamtej pory, tak samo jak i nasz zespół. Myślę, że tak jak każde spotkanie z Kamienicą będzie to zacięty mecz. Tamten był zacięty, my goniliśmy wynik. Mam nadzieję, że na wyjeździe to trochę lepiej się poukłada, będzie nam się grało nieco łatwiej, jednak no, dużo większa presja po stronie gospodarzy. Mam nadzieję, że my to wykorzystamy, żeby ten mecz wygrać.
Kuba, czy ty się spodziewasz, że to spotkanie będzie takie otwarte, że będzie w nim dużo bramek, dużo emocji dla kibiców, czy raczej to takie trochę szachy z jednej i z drugiej strony? Bo pewnie wiesz, do czego zmierzam. Chodzi mi o ilość goli. Z Tomkiem też rozmawialiśmy tydzień temu. Marzy się drużynie futbolu 100 bramek w tym sezonie, na pewno marzy się też trzecie miejsce. Do tego pierwszego celu, do tych 100 bramek brakuje bramek 4. Czyli trochę trzeba by było w tej Kamienicy postrzelać.
I tak i nie, no, u siebie zdobyliśmy 4 bramki, więc tutaj też taka zdobycz <clears throat> jest możliwa. Czy będzie otwarte? Myślę, że tak. Myślę, że żadna z drużyn nie będzie kalkulować, bo no, my będziemy chcieli wygrać, Kamienica za wszelką cenę będzie chciała wygrać, więc myślę, że szykuje się nam fajne futsalowe widowisko i też myślę, że sporo bramek. Przeważnie między nami, albo inaczej, może nawet zawsze między nami pada sporo bramek, więc ta setka jest możliwa i myślę, że fajny mecz też jest możliwy.
To teraz jeszcze sobie spojrzymy na klasyfikację strzelców. To samo pytanie zadałem Filipowi Dojlidzie z Bonito, ale tutaj bardziej rozmawialiśmy pod kątem Mateusza Rogowskiego, który ma 17 bramek, jeśli chodzi o Bonito. To jak na Beniaminka i na zespół, który jest pierwszy sezon w pierwszej lidze, to na pewno nie lada osiągnięcie, tym bardziej, że to zawodnik, który gdzieś tam z tyłu zazwyczaj odpowiada za szyki obronne. Ale ciebie zapytam nie tylko o Mateusza Rogowskiego, ja zapytam o trzech strzelców futbolu, bo tak jak sobie spoglądamy na klasyfikację, Jakub Konon 18, Hubert Stachurski 18, Damian Grabowski 17. To najpierw pierwsze pytanie, kto z tej trójki, zdaniem trenera Jakuba Bućko, pobawmy się teraz w przewidywania i w taką małą kulę gdzieś tutaj, którą pewnie odnajdziemy i z niej sobie wyczytamy, kto będzie najlepszym strzelcem futbolu po meczu w Kamienicy Królewskiej na koniec sezonu?
Jeśli miałem patrzeć na przekrój całego sezonu i też aktualną dyspozycję tych zawodników, stawiałbym na Kubę Konona.
Jednak i Damian, i Hubert są to tacy zawodnicy, którzy potrafią strzelać bramki z niczego, więc no może się wydarzyć wszystko. Dla mnie nie ma to większego znaczenia, kto z naszych zawodników będzie najlepszym strzelcem. Mam nadzieję, że każdy z nich dołoży swoją cegiełkę jeszcze w tym ostatnim spotkaniu do swojego, myślę, że i tak już bardzo dobrego dorobku bramkowego.
Czyli nie zakładasz scenariusza, że Mateusz Rogowski, no Bonito ma troszeczkę łatwiej, bo gra z Mosiną, teoretycznie słabszy rywal niż Kamienica Królewska. Nie zakładasz takiego scenariusza, że najlepszym strzelcem z Białegostoku w pierwszej lidze będzie zawodnik Bonito Helios i ta trójka drużyny futbolu da się na ostatniej prostej wyprzedzić.
Czy nie, to też jest możliwy scenariusz, że Mateusz tam strzeli parę bramek i może przekroczy 20, czego bardzo mu życzę. Jak najwięcej bramek, jak najlepsza promocja tutaj Białegostoku, futsalu naszych ludzi, więc jeżeli to będzie Mateusz, to też wielkie brawa dla niego i powodzenia, oby strzelił tych bramek jak najwięcej w tym spotkaniu z Mosiną.
Czyli wnioskując już, podsumowując naszą rozmowę, pierwsza liga skończy się następująco. Gdańsk miejsce pierwsze, Kamienica miejsce drugie, Futbalo miejsce trzecie. Takiego scenariusza się trzymamy.
Bardzo chciałem, żeby tak było.
Powodzenia zatem, przypomnijmy tylko, Futbalo swój mecz gra w niedzielę, będzie to godzina 18, spotkanie wyjazdowe z Wemet Futsal Klub Kamienica Królewska. Pewnie będzie transmisja, więc zapraszamy przed ekrany. Trzymajcie kciuki w tym ostatnim meczu za Futbalo i niech ta pierwsza trójka rzeczywiście stanie się tak, jak zakładaliśmy, rzeczywistością. Dziękujemy ślicznie za ten odcinek magazynu, dziękujemy, że dotrwaliście do końca. Nie wiem, ile minut wyjdzie, ale pewnie znów będzie dużo. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dzięki, Kuba.
Do zobaczenia, dzięki.